No siema, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i witam Was w kolejnym ala vlogu. Krótkie informacje na sam wstęp. Ja zaraz dosłownie wychodzę i jadę na spotkanie autorskie, z którego może uda mi się coś nagrać. Autorem książki Furia, którą mam nadzieję niedługo sobie przeczytać. Możliwe, że nawet teraz w komunikacji, jak będę jechać, się za nią zabiorę, bo tego pana czytałam w sumie tylko Pacjentkę i to kiedyś i bardzo pozytywne wrażenie i mocne wrażenie tamta książka na mnie wywarła, więc jestem bardzo ciekawa także Furii oraz mm, książki Boginie, której jeszcze nie czytałam, również tego pana. No i na spotkanie z tym autorem właśnie się zabieram, właśnie jadę. Jeżeli chodzi o outfit, matko, gdzie ja muszę iść, żeby... O! Tak wygląda mój outfit na to spotkanie. Będzie w ogóle wszystko też w studiu Empiku i w biurze Empiku, więc ciekawa jestem, jak to wypadnie. Z innych książek, które obecnie czytam, to czytam drugi tom The Inheritance Games, czyli Dziedzictwo Hawthorne'ów, tak. Jennifer Lynn Barnes oraz w audiobooku ostatnio zaczęłam sobie słuchać Michela Hogana Rozbite Imperium, natomiast tutaj jestem tak w miarę na początku, tutaj jestem prawie w połowie i to są książki, które na pewno będę czytać w najbliższym czasie, ale myślę, że może oprócz Furii coś jeszcze będę zaczynać dzisiaj wieczorem, jeżeli zdążę. A jak nie, no to jutro, ponieważ jutro jadę do moich rodziców na święta.
Minutę po godzinie osiemnastej zaczynamy kolejną bardzo wyjątkową premierę online. Kłaniam się Wam nisko w imieniu całej naszej ekipy, która przygotowuje dla Was te niezwykłe wydarzenia. Justyna Dżbik-Kluge, pisarza, który podbił serca milionów czytelników i czytelniczek na całym świecie. Alex Michaelides with us in Poland. I just said that you are cool.
Przychodzę na szybki update czytelniczy. Jak widzicie, ja już jestem u rodziców. We wtorek wieczorem właśnie, jak Wam zresztą pokazywałam, byłam na spotkaniu, na którym był Alex Michaelides, czyli autor Furii i mm, autor Pacjentki, którą ja bardzo, bardzo lubię. Boginię na pewno też będę musiała sobie nadrobić. No i e, no, to jest w ogóle świetny człowiek, tak się go miło słuchało, taki... Taki miły, tak dobrze się wypowiadający, naprawdę było to super spotkanie. Generalnie też wywiad był na live, zdaje się, na kanale Empiku. Oczywiście mam tutaj swój autograf i powiem Wam, że nawet już Furię przeczytałam, bo zdecydowałam się wziąć sobie tę książkę już do, do autobusu, jak jechałam na to spotkanie, więc czytałam ją w drodze tam i z powrotem. No i jeszcze przez ostatnie dwa dni udało mi się ją przeczytać w całości, przeczytać do końca. To jest historia o znanej aktorce, która zabiera swojego męża, swojego syna i grupę przyjaciół na jej prywatną grecką wyspę. Natomiast jak jest to powiedziane już od samego początku, będzie tutaj miało miejsce pewne zabójstwo, ale jak to jest, jak to jest ujęte właśnie i w opisie i chyba na samym początku książki zresztą. Tak, na początku pierwszego rozdziału zresztą jest napisane, to jest opowieść o zabójstwie, a może to nie do końca prawda, bo przecież jest to historia miłosna, czyż nie? Taka najsmutniejsza z możliwych, o końcu miłości, o jej śmierci. Bardzo ciekawa książka, która niejednokrotnie, powiem Wam, mnie zaskoczyła. Natomiast na ten moment wydaje mi się, że Pacjentka podobała mi się bardziej, aczkolwiek cały klimat tej historii był, był bardzo ciekawy i dobrze się ją czytało, ale tak, tyle jeżeli chodzi o, o Furię, już jest przeczytana. Nie chciałam zabierać ze sobą The Inheritance Games, bo tam miałam niecałą połowę już przeczytaną, albo coś około połowy, więc szkoda mi było ją tachać, dlatego kończę ją obecnie, mm, obecnie w e-booku na, na tablecie na Legimi i już mi zostały jakieś ostatnie podlotki, nie wiem, pięćdziesiąt stron czy coś koło tego. Nudzi mnie już ta książka, strasznie mnie nudzi i na ten moment ja mam tak wyrąbane w tę historię, że nie wiem, czy będę sięgać nawet po trzeci tom. Jestem bardzo niezainteresowana tym wszystkim, co tam się dzieje. Te gry spadkowe i tak dalej, jakieś rozwiązywanie zagadek, które wcale nie są jakieś takie super turbo ciekawe. No, pierwszy tom zostawia nas z takim właśnie plot twistem, cliffhangerem, który, mm, który teraz jest bardzo ważny dla drugiej książki i co do którego właśnie bohaterowie tam próbują rozwiązać i się dowiedzieć, co się wydarzyło i tak dalej. Ale w to wpleciony jest jeszcze bardzo durny wątek romantyczny, taki, taki naprawdę głupi, taki z tyłka i taki niepotrzebny, taki po prostu, bo musiał tam być, bo skoro już jest tam tyle przystojniaków i ta jedna dziewczyna, no to przecież nie może się to zmarnować i trzeba jakiś wątek romantyczny tam wciągnąć i jeszcze najlepiej go trochę pokomplikować i w ogóle nie, beznadziejny, beznadziejny wątek romantyczny. No i nudzi mnie już ta książka, naprawdę. Może nie jest sama w sobie po prostu nudna, ale mnie osobiście ona nudzi, więc na pewno będę potrzebowała zrobić sobie przerwę przed trzecim tomem, jeżeli w ogóle po niego sięgnę, aczkolwiek spodziewam się, że drugi skończy się znowu jakimś cliffhangerem i że może w jakimś stopniu mnie to zainteresuje, że będę chciała ten trzeci tom przeczytać. Zobaczymy, jak to będzie. Z rzeczy, które też jeszcze czytam, no to Wrota Piekieł Leigh Bardugo, czyli drugi tom Dziewiątego Domu. To ledwo zaczęłam, co prawda jestem na trzecim rozdziale, będę zaczynać trzeci rozdział, trzydziesta dziewiąta strona, więc bardzo, bardzo niewiele. Natomiast czyta się, czyta się w porządku, ale to nie jest taka książka, którą czyta się szybko, więc potrzebuję przy okazji czytać sobie coś innego, ale jestem bardzo ciekawa, co będzie w tym tomie, bo pierwszy naprawdę wielce pozytywnie mnie zaskoczył, bardzo mi się podobał, dlatego, dlatego liczę, że drugi także, także doniesie po prostu. No i wzięłam sobie też Śmierć pani Westaway Ruth Ware i ją też zaczęłam już czytać. Natomiast niepotrzebnie, mogłam najpierw skończyć The Inheritance Games, bo tutaj też mamy tę historię spadkową I zaraz zacznie mi się to mieszać, a przede wszystkim już mam troszkę tego przesyt. I nawet tak doszłam dzisiaj do wniosku, że ja w sumie nie lubię takich historii, jakichś takich zagadek wokół spadku, ktoś umiera i och matko, jakie zaskoczenie, że ten bohater dostaje cały majątek, och jejku czemu? Dowiedzmy się. No, <laughs> troszeczkę już mnie mierżą te historie i już mnie nudzi taka tematyka, więc fantastycznie, że sobie takie książki przywiozłam i wybrałam do czytania. Naprawdę, to jest po prostu dopiero przy czytaniu tego i jednocześnie czytając The Inheritance Games, to wtedy sobie to po prostu tak totalnie uświadomiłam, że to chyba nie jest mój konik i to nie jest motyw, który mnie się jakoś podoba. Akurat jeżeli chodzi o śmierć pani Westway, jestem na dwieście dwudziestej stronie, czyli do końca zostało mi jakieś dwieście sześćdziesiąt. Matko, nudzi mnie ta książka. Znowu po raz kolejny ta książka mnie nudzi. dwieście dwadzieścia stron, a prawie nic się tutaj nie wydarzyło. Nic tak naprawdę ważnego w moim przekonaniu obecnie. Jak dla mnie to, co się zadziało tutaj, można by w, w osiemdziesięciu stronach zmieścić. Jakby to pisał ktoś inny, to pewnie by to zmieścił w osiemdziesięciu stronach, bez takiego gadania o niczym. Czyta się to szybko, w miarę, oczywiście. Natomiast ja chyba jednak, to jest moja druga książka Ruth Ware, jaką czytam, ja chyba fanką tej pani jednak nie będę. Czytałam Pod kluczem i była spoko, aczkolwiek mnie totalnie też nie zachwyciła. I jej zakończenie też mnie jakoś bardzo nie zachwyciło. Więc nie wiem, będę czytać inne książki Ruth Ware, ale jakby tak porównując chociażby do Sagera. Sager trochę ostatnio sobie płynie ciekawie w niektórych swoich książkach i mimo, że też nie jestem jakąś super jego fanką, to te książki dużo fajniej się czyta, bo one są bardziej angażujące i on umie to jakoś pisać tak, że ja jestem faktycznie ciekawa, co tam się będzie działo, nawet jeżeli uważam, że to są jakieś brednie, no to, no to po prostu mnie to faktycznie wciąga i mi się przez to płynie. To się czyta szybko, ale jest to strasznie nudne, bo zresztą ja nie za bardzo byłam przekonana do tej akurat książki Ruth Ware właśnie przez to, o czym ona jest, ponieważ ona jest o młodej, biednej dziewczynie z długami, której zmarła mama i która nagle dostaje list, że jej babcia gdzieś tam zmarła i ona ma się zjawić, żeby, żeby tam na odczytanie testamentu i żeby dostać spadek po niej. Przy czym coś się nie zgadza, bo to, to na pewno nie może być jej babcia. No i ona tam jedzie. I, i w sumie tyle wiedziałam. I póki co nie zadziało się wiele więcej. Znaczy no coś tam, no oczywiście musi poznać tę rodzinę i tak dalej, ale to już nie brzmi przekonująco jak na thriller kryminał. I do tej pory przez prawie połowę książki to nie brzmi jak thriller kryminał. I tego się nie czyta jak thriller kryminał, tylko jak jakieś takie, jak jakąś taką obyczajówkę, gdzie M- mamy być zaciekawieni tym, dlaczego, dlaczego ona została umieszczona w tym testamencie, oho, ho, co, co się stało, co, jaka jest historia tej rodziny, ale osobiście mnie to nie interesuje naprawdę. Może się jeszcze bardziej rozkręci, może jakieś ciekawsze rzeczy zaczną wychodzić. Na ten moment jestem raczej rozczarowana tą książką, ale na pewno inne Ruth Ware będę chciała jeszcze czytać. I to tyle, jeżeli chodzi o update czytelniczy. Już jestem wyszykowana, także zaraz będę wyjeżdżać. To są moje włosy, tak chciałam powiedzieć, po myciu. Yy, tak, po prostu po myciu. Ja kiedyś miałam tak ciężkie i proste włosy, że nawet jak chciałam mieć jakieś fale czy loki, to one samoistnie po prostu w ciągu godziny czy dwóch się rozpadały, a teraz one same mi się lokują i to głównie po jednej stronie, bo druga już jest prostsza i strasznie mnie to wkurza, bo ja nienawidzę, nienawidzę loków i fal u siebie i muszę je teraz prostować, bo to, to co się z nimi robi, no ja nie wiem czemu. I czemu to się tak robi? Czemu one teraz po prostu są takie nie do ogarnięcia? Ja nie mogę, ja nie mogę dojść do ładu z tymi włosami. Jedziemy? Jedziemy? Chodź, idziemy do domku. Jedziemy do domku, Cinko! Właśnie dojechałam, ale tak leje. No, nie wiem, czy jest sens przeczekiwać to, natomiast mam trochę do przejścia z miejsca, gdzie zaparkowałam do domu. Jeszcze z tym biednym psem i z bagażami. No czekam, aż może troszeczkę osłabnie ten deszcz, ale od, pod Warszawą już była taka nawałnica, że nie wiem, czy jest sens czekać. Tak to wygląda, kiedy pies przychodzi cię budzić rano, a ostatecznie musisz mu oddać całą poduszkę. Dzień dobry. Już dokładnie nie pamiętam, ile Wam mówiłam przy poprzednim update'cie, ale skończyłam, um, skończyłam The Inheritance Games, tom drugi, dwie i pół gwiazdki maksymalnie. Dużo się w tej książce działo, więc nie jest jej problemem to, że tam się nic nie dzieje. Jej problemem jest to, że oprócz beznadziejnego wątku romantycznego, to ona w ogóle mnie nie interesuje. I jakoś tak strasznie zgasła moja mm, jakaś taka przyjemność z czytania tej serii w tym momencie, więc muszę sobie zrobić na pewno mm, troszkę odstępu przed zabraniem się za tom trzeci. Przeczytałam także do końca Śmierć pani Westaway, jest straszliwe rozczarowanie. Dwie gwiazdki i to takie naprawdę dwie gwiazdki tylko dlatego, że nie była ona aż tak tragiczna, żebym mogła dać jej jedną. Po prostu była nudna, była o niczym, była tajemnica, która była tak beznadziejną, że Naprawdę, to, to było... Nie, to było niestety rozczarowanie, chyba niestety nie zostanę fanką tej autorki, ale jakąś kolejną książkę na pewno bym jej przeczytała. Mam na swojej półce jedno po drugim, aczkolwiek teraz wydaje mi się, że sprzedałabym raczej tę książkę i po prostu ją, ją sobie wypożyczyła kiedyś z biblioteki bardziej. No ale też o tych książkach Wam zdążyłam wspomnieć w podsumowaniu miesiąca, bo jeszcze na sam koniec marca je dokończyłam. Czytam też dalej Piekielne Wrota i póki co oczywiście nie Piekielne Wrota, Wrota Piekieł. Zawsze miałam problem z zapamiętaniem, jak się nazywa ten tom. Jestem na stronie sto dwudziestej szóstej, bardzo mi się ta książka podoba, aczkolwiek ona wymaga ode mnie zdecydowanie więcej uwagi, jak na taką nawet fantastykę Dark Academia, która nie jest książką no jakąś, nie wiem, popularną naukową, nie jest reportażem, no to i tak wymaga ode mnie uwagi, także nie może mi nic z głosem tak jakby lecieć w tle. To znaczy, jak zwykle na przykład oglądam sobie YouTube'a, albo czasami oglądam jakieś takie denne filmy, seriale, czy coś tam po prostu sobie odpalam w tle, czy, czy telewizja leci nawet, no to w międzyczasie mogę sobie czytać. Przy tej książce nie mogę. To jeżeli cokolwiek mam mieć w tle do jej czytania, to może to być jakaś muzyczka. Nie dlatego, że ona jest jakaś ciężka, po prostu faktycznie trzeba się przy niej skupić, żeby wiedzieć, co się dzieje, bo tutaj nie ma takiego gadania o niczym, mam wrażenie, tylko nawet jeżeli to nie są jakieś akcje, to wszystko tak płynie po prostu i warto wiedzieć, o co chodzi, warto dobrze się skupić na tym, co się dzieje i jak to wszystko idzie i co z czym się łączy i tak dalej. No, póki co jestem bardzo zadowolona mm, i zobaczymy, co będzie dalej jeszcze w tej książce. Była, był jeden ciekawy w sumie taki zwrot, który mi się spodobał, więc liczę, że, mm, liczę, że dalej to, co się będzie z tym wiązać, będzie no fajnie przemyślane i fajnie zrealizowane. I dosyć spontanicznie zabrałam się za książkę Tokyo Vice, Sekrety japońskiego półświatka Jake'a Aldensteina, Aldensteina, Steina. Chyba każdy naród to czyta inaczej. Czy to jest na faktach w ogóle? O, po angielsku to się nazywa Tokyo Vice, an American Reporter on the Police Beat in Japan. I to jest faktycznie jakby Amerykanin, który zaczął pracę dziennikarza w Tokio, w Japonii. Dziennikarza śledczego, tak? Natomiast nie przeczytałam jej dużo. Zaczęłam ją sobie jeszcze u rodziców, no i mm, zaczęłam ją sobie w e-booku, ponieważ nie spodziewałam się, że będę miała ochotę tam ją akurat zacząć, dlatego tutaj sobie jeszcze nie przerzuciłam tego na, na strony jakby w fizycznej książce, ale mniej więcej jestem gdzieś tutaj, mniej więcej jestem około pięćdziesiątej którejś, sześćdziesiątej może strony. Póki co jest spoko, w miarę mi się podoba. Zobaczymy, jak będzie dalej. Czekam, aż się bardziej rozkręci, ale jestem na razie zainteresowana, zaintrygowana. No i co? I jeszcze jedna książka. Słuchałam sobie dalej Rozbitego Imperium Michela Hogana. Natomiast jestem na rozdziale dziesiątym albo jedenastym, czyli za sto trzydziestą stroną, sto trzydziesta któraś, sto czterdziesta mniej więcej. Mogę już być trochę za tym rozdziałem.
Natomiast myślę, że muszę się przerzucić na czytanie tej książki w papierze, ponieważ strasznie się rozpraszam, ale to nieziemsko się rozpraszam, kiedy słucham tego audiobooka. Przerzuciłam się na inny audiobook i tamten problem całkowicie zniknął, a w momencie, kiedy ja odpalam Rozbite Imperium, mimo że też działy się już rzeczy, no to jakoś nie potrafię się na tym skupić. Naprawdę chyba, żeby przeczytać już ten tom i, i zakończyć tę serię, bo mam wrażenie, że to jest ostatni tom, no to muszę to zrobić w papierze, bo nie będę w ogóle wiedziała nic, co się działo, o co chodzi i tak dalej. A za to w audio, przy okazji jazdy autem i jeszcze też w domu, dokończyłam sobie i przesłuchałam, i teraz już nie pamiętam, jak się nazywała ta część, kolejnego tomu, tomu ósmego serii Robert Hunter, Chrisa Cartera, moje ukochane audiobooki kryminalne i moją, moja ukochana seria kryminałów. Um, nie ma, kurczę, jak to się nazywało? Jak się nazywała ta książka? Teraz będę Galerię Śmierci słuchać, to jest tom dziewiąty i jestem w ogóle w wielkim szoku, bo na ten moment mam do nadrobienia jeszcze cztery tomy, przy czym jeden z nich czytałam już wieki temu, ale będę robiła reread, a raczej odsłuch ponowny, jak do tego dotrę. I strasznie szybko jakoś mi to idzie. Jest szansa, że w tym roku będę na bieżąco z tą serią. I wciąż nie pamiętam, jak się... Yy, yy, rozmówca! Rozmówca! I to było o tym, że morderca dzwonił do bliskich ofiar na wideo rozmowie, znaczy ofiar, no, swoich celów, na wideo rozmowie, kazał im odpowiadać na jakieś takie pozornie błahe pytania, a jeżeli ktoś odpowiedział źle albo nie odpowiedział, to ta bliska osoba, z którego telefonu dzwonił, musiała jakoś ucierpieć i oni musieli się na to patrzeć. I generalnie taki jest zamysł tej części. Jak zwykle kreatywne ujęcie autora, jak zwykle się nie zawiodłam, cztery i jedna czwarta gwiazdki. Bardzo lubię tę serię, bardzo lubię to, jak Chris Carter pisze swoje książki i bardzo lubię audiobooki do nich. Teraz czekam na rodziców, bo mnie odwiedzają na moment dzisiaj i idziemy razem coś zjeść. Idziemy na pizzę razem. Dobra, chyba czas zakończyć tego vloga, bo jestem w trakcie kręcenia jeszcze innego filmu i jeszcze dzisiaj zamierzam zacząć kolejny, więc troszeczkę by mi się to wszystko mieszało i zresztą nie o wszystkich książkach, które teraz czytam i będę czytać, mogę Wam powiedzieć tutaj, bo właśnie do nich będą oddzielne filmy. Dlatego jedna jest książka, którą przeczytałam, mogę Wam zdradzić, co to jest. I ona będzie właśnie w innym filmie razem z jeszcze inną książką, Coraz większy mrok, Colleen Hoover. Natomiast nie powiem Wam, co sądzę o tej książce. Będzie film, gdzie będę mówiła i spoilerowo, i bezspoilerowo o tej książce i o jeszcze jednej kolejnej, na którą czekam z biblioteki, więc w tamtym filmie się więcej na jej temat dowiecie. Natomiast czytam sobie też dalej Leigh Bardugo i Wrota Piekieł. Jestem już tak mniej więcej w połowie, może lekko za połową, na stronie dwieście osiemdziesiątej i bardzo mi się ta książka podoba teraz. Zaczynają się dziać bardzo ciekawe rzeczy.
Bardzo ciekawe historie, teraz właśnie wchodzę w takie niektóre historie troszeczkę z przeszłości innych postaci, które myślę, że tutaj po prostu właśnie te historie mogą być ważne do tego celu, który mają, to co mają do zrobienia. No i no póki co bardzo mi się podoba. Dużo szybciej mi się już też czyta tę książkę. Wydaje mi się, że też w tej części jest więcej magii, więcej takiego... Um, więcej jest tego urban fantasy, szczególnie fantasy w tym urban. <laughs> Nie wiem, czy, nie wiem, czy jakiś sens to ma to, co mówię, ale na pewno jest tutaj troszeczkę więcej takich rytuałów i tak dalej. No też właśnie ze względu na to, co główna bohaterka postanowiła, że zrobi i co chce zrobić. No i liczę, że jej się to uda oczywiście. Muszę jeszcze tę drugą połowę też jak najszybciej przeczytać, bo niedługo muszę ją oddać do biblioteki, bo inne osoby już na nią czekają. A jeszcze tak Wam podpowiem, że w audio zaczęłam Mądre Matki, Dobre Żony, czyli ten reportaż o kobietach w Korei Południowej. No i chyba tak około jednej czwartej przesłuchałam póki co. Mam nadzieję wrócić do niego albo wrócić do tej książki fizycznie. Zobaczymy, jak mi to, jak mi to wyjdzie w najbliższych dniach. To ciekawie sobie tak uświadomić, jakie jest podejście do, do kobiet i do związków i do rodziny właśnie w Korei Południowej i tak dalej. No poszerza to troszeczkę horyzonty, budzi jakiś taki wewnętrzny sprzeciw, no ale zobaczymy, co, co będzie dalej i co tam dalej jeszcze, mm, jakie, jakie historie jeszcze są dalej zaprezentowane w tej książce. Natomiast także mm, zrobiłam sobie jakby ponowne, ponowną próbę, podejście do BookBeat i dalej nie lubię tej aplikacji. To jest chyba obecnie jedyna albo no jedna już z ostatnich aplikacji z audiobookami, gdzie pozostała prędkość maksymalna do dwóch, bo to jest dla mnie żadna prędkość, to jest dla mnie za mało, ja potrzebuję dwa i pół przynajmniej, a już nawet na Legimi to wprowadzili. Na całe szczęście. Dalej fanką BookBeat raczej nie zostanę. Nie ma tam nic jakiegoś takiego bardzo szczególnego, jeżeli chodzi o audiobooki. Wydaje mi się, że dużo audiobooków, których nie ma na Legimi, to można je znaleźć na Storytelu, który jest jak dla mnie dużo lepszą aplikacją i do taką, do której jestem bardziej przyzwyczajona. No i te audiobooki, które ja sobie próbowałam, to miały też dosyć średnich lektorów niestety, ale odsłuchałam sobie w audioksiążki, której właśnie na, na Legimi nie było i było to Złe Miejsce. Coś w rodzaju thrillera, który, gdzie mamy przedstawione jakby dwie historie jednocześnie. Historię dwóch nastoletnich dziewczyn, które przez całe praktycznie swoje życie były wychowywane na totalnym odludziu, w takiej dosłownie chatce, bez mm, electricity, bez prądu.
<laughs> Bez electricity, bez prądu, bez niczego. I tam sobie mieszkały z matką, aż pewnego jakby wieczoru matka z ich taką małą siostrzyczką wyszła z tej chatki, bo chciała szukać lekarza w mieście i tak dalej, bo ta siostrzyczka zachorowała, no i nie wróciła przez chyba tam ponad dwa miesiące i one nie wiedzą, co robić, już są bliskie głodowania tak naprawdę. No i nastaje pewne wydarzenie, które zmusza je do, do zmiany tego życia w tym miejscu, nie będę tam się bardzo wgłębiać. No a z drugiej strony jest perspektywa kobiety, która bardzo by chciała dziecko, ale nie może mieć dzieci, bo jest po, po zabiegu, żyje ze swoim mężem i odkrywa, że mąż prawdopodobnie ukrywa przed nią fakt, że ma dziecko i być może drugą kobietę na boku. Książka jest po prostu spoko. Liczyłam, że będzie gorzej, to znaczy miałam przez większość czasu przeczucie, że tu wszystko jest strasznie jasne i że nie będzie tutaj praktycznie żadnego zaskoczenia. Na szczęście w miarę jakoś tam mogłam się zaskoczyć. Parę było rzeczy, takich zwrotów, które uważam, że były ciekawe. Natomiast nie jest to też jakaś książka taka bardzo super. Oceniłam ją na trzy gwiazdki, natomiast lektorka, która czytała tę książkę, która czytała Złe Miejsce, czytała to w sposób straszny. Bardzo mi się to nie podobało. I ja naprawdę myślałam, że porzucę ten audiobook przez wzgląd na to, jak był czytany, bo lektorka niestety miała bardzo taki pretensjonalny głos przez cały czas, co moim zdaniem w wielu miejscach, przez większość praktycznie książki zupełnie nie pasowało. Więc no ten sposób czytania, taki właśnie z taką jakąś pretensją, z jakimś takim, nie wiem, taki, taki passive-aggressive trochę, no to nie odpowiadało mi to. Nie odpowiadało mi to bardzo, no ale ostatecznie dosłuchałam tego audiobooka do końca. I to będzie koniec mojej przygody z BookBeat, ale spoko, no chciałam, mm, chciałam coś takiego sobie odsłuchać bardziej w rodzaju kryminału, thrillera, bo bardzo mam ochotę na takie książki teraz i szczególnie właśnie w audiobooku słuchać sobie kryminały i thrillery. Jakąś taką fazę złapałam, więc może niedługo będę musiała kolejną sobie tam książkę w audio wyhaczyć właśnie z tych gatunków. Natomiast wydaje mi się, że to tyle, jeżeli chodzi o update czytelniczy. Z Tokyo Vice się póki co nie ruszyłam i troszeczkę zapomniałam, że zaczęłam tę książkę. No a teraz będę przerzucać się mimo wszystko na jakieś inne, także no zobaczymy i Wy zobaczycie w kolejnych filmach, co tam ciekawego będę czytać na dniach. Natomiast jeśli chodzi o tego vloga takiego dosyć luźnego, to mam nadzieję, że Wam się podobał. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się następnym razem, także do zobaczenia, to pa!